<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy.
Pełnia szczęścia.
Jest Kazbek.
Nie, nie zdradzaj jeszcze tej tajemnicy. No, miałeś, miałeś, no.
<laughs> Nie, mieliśmy nie zdradzać, dobra.
Za nami piękne widoczki. Tutaj y, mamy taki klasztor Świętej Trójcy.
Tu jest,
Zwiedziliśmy go, wstawimy go później do relacji, zdjęcia.
tak, zdjęcia, bo tam żeśmy sobie w środku porobili.
Tutaj Maluszek oczywiście stoi i co tam z tyłu widać?
Na tle jest Kazbek.
Góra Kazbek, pięć tysięcy, ile tam, siedemdziesiąt cztery, coś takiego, bo już nie dojrzałem na tej mapie, bo już ze starości mam słaby wzrok.
tysiąc coś metrów chyba. <laughs>
Okularów nie zdążyłem <laughs> wyjąć. Ale w końcu ten taki najdalszy punkt, który chcieliśmy, czekaj Darek, musimy się przesunąć jakoś, który chcieliśmy osiągnąć, to został zdobyty.
O teraz, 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 teraz.
No tutaj było ciężko z podjazdem.
Arek musiał trochę pomagać.
Musiałem, musiałem wysiąść, wejdź tam z tej strony.
Aha, o właśnie.
Eee, musiałem wysiąść. Eee, Darek ten, Darek nie mógł podjechać, Maluszek w zasadzie nie mógł podjechać pod górę. Na jedynce ł, ł, ł strasznie i, i bez popchnięcia chyba w trzech miejscach, no byśmy tutaj nie podjechali.
Ciężko było, ciężko.
Tym, ale
Ale zdobyliśmy. Jest moc, kurczę, no pięknie. Tutaj w ogóle no okolica, no przepiękna, przepiękna.
pogoda, pogoda super, ciepło jest, martwiliśmy się o temperaturę, ale jest naprawdę ciepło, słonko świeci.
Tak. A w ogóle to jeszcze mieliśmy szczęście, bo wczoraj ponoć droga tutaj do, tutaj do tego klasztoru tej Świętej Trójcy była zamknięta i nie wpuszczają samochodów osobowych, tylko tutaj te ichniejsze yy, busiki takie, busiki takie, tak.
Takie busy, co pokażemy może, takie busy tutaj wożą.
O. I, i, a osobówką nie było w ogóle można wjeżdżać.
I tu jeszcze, tak, tak.
Tam ponoć ze względów,
Po, no tak, ale podobno ci miejscowi jeszcze sami rujnują trochę, robią różne zapory, żeby samochody nie wjeżdżały, żeby oni mogli tu zarabiać.
tak, żeby samochodami nie wjeżdżać, to tak.
No, taki trochę spekulanctwo.
No, takie no. Pieniądze.
Ale tu jest piękny widok. Proszę bardzo.
Ale Kazbek żeśmy zobaczyli.
Pięknie, pięknie. No już wyżej nie będziemy podjeżdżać, bo już zacząłem się martwić o kondycję naszego małego y, bohatera, że tak powiem, tego błękitnego, co za nami <laughs> stoi.
Nie. Tak jest.
No pięknie.
Mieliśmy tutaj y, widownię.
Oj.
Chcieliśmy sobie taki filmik nakręcić, nakręcić.
Tak.
Jarek tam podjeżdżał. A tutaj stała grupka, nie wiem, chyba z piętnaście osób. I wszyscy, o brawo, <laughs> no super, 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 także no super, super. Atmosfera fajna, wszystko fajnie, no i co tam, za chwilę.
Także, no co, no z tego punktu zaczynamy powrót jakby do Polski, do domu.
I od, od za chwilę zaczynamy powrót do Polski, tak jest.
Tak.
Będziemy się zbliżać, z każdym kilometrem coraz bliżej.
Dziękujemy.
Dobra, dziękujemy.
Sukces.
Ech.